Spieniony Bałtyk. Wzburzone morze. Fale odbijają się o brzeg, ale naprawdę zasięg jest dosyć spory momentami. Do połowy plaży. O, patrzcie. Ja tak sobie teraz przypomniałam, jak płynęłam promem. O! 20 parę lat temu. To jeszcze płynęłam do Szwecji z Gdyni promem o nazwie Balanga Queen. No i z grupą studenciaków <laughs> siedzieliśmy sobie na kadłubie pokładu, na czubie pokładu. Zobaczcie, co tu się dzieje. No i obsługa z tego promu, no, wyprosiła nas, poprosiła, żebyśmy opuścili to miejsce i żebyśmy weszli do wewnątrz tego promu. I ten prom, on był mniejszy, dużo mniejszy od Stena Line, bo potem następnym razem płynęłam już Stena Line i jak go zobaczyłam w Gdyni, pamiętam, <laughs> to aż dosłownie przeraził mnie ogrom tego promu. <laughs> No ale to było tyle lat temu. To były takie moje pierwsze podróże w ogóle promami, statkami. No i zrobiło to na mnie takie duże wrażenie. Byłam też o wiele młodsza. O, spójrzcie. No i właśnie był sztorm. Na morzu był sztorm. 10,5 godziny płynie się z Gdyni do Karlskrony, do Szwecji. No i był sztorm. To pamiętam, jak żeśmy siedzieli na tym kadłubie. Taki mały tarasik był jakby. No to fale dosłownie obmywały nas z lekka, nie? No, rozpryskiwały się o burtę. No i dlatego nas wyproszono, poproszono, żebyśmy weszli wewnątrz statku, tego promu.
No i oczywiście płynąc takim promem, czy do sklepu wolnocłowego jak się szło, no to oczywiście czuło się kołysanie tego całego pokładu. No to nie ma w ogóle o czym mówić. No i tam sobie ludzie oczywiście, jak to Polacy, żarty stroili z... No, ludzie sobie właśnie Polacy bardzo często z niebezpiecznych rzeczy żarty stroją, że mają nadzieję, że to nie będzie historia, nie powtórzy się Titanica. No jak tutaj przyszłam